Jeśli kiedykolwiek jakikolwiek klient wyprowadził Cię z równowagi, to to jest materiał właśnie dla Ciebie. Czołem przedsiębiorcy! Dzisiaj porozmawiamy o tych, bez których trudno byłoby mówić o prowadzeniu jakiegokolwiek biznesu, czyli o naszych klientach, ale nie byle jakich, tylko tych najtrudniejszych, najbardziej wyprowadzających nas z równowagi i sprawiających, że zastanawiamy się, czy ta firma ma w ogóle jeszcze sens. Dzisiaj omówimy 5 typów trudnych klientów, jak ich zidentyfikować i jak sobie z nimi poradzić, żeby być może nawet domknąć sprzedaż, a na pewno pracować na budowanie pozytywnego wizerunku naszej firmy. Ale zanim przejdziemy do tych 5 typów trudnych klientów, omówimy sobie kilka, dokładnie 8, takich podstawowych zasad, złotych standardów obsługi klienta. Zasada numer 1 to jest bycie transparentnym w komunikacji. To znaczy, że jeżeli klient zadaje pytanie, odpowiadasz mu nie dość, że prawdziwie, to w sposób wyczerpujący. Na przykład jeżeli klient pyta o cenę, no to odpowiadasz mu tą cenę w całości, informując, czy to jest cena netto, czy to jest brutto, czy do tej ceny zostanie coś jeszcze doliczone, czy jest to już ostateczny kształt kosztów dla klienta. Taka sytuacja, w której dbamy o transparentność, pozwala nam zapobiec bardzo wielu niepotrzebnym konfliktom, ponieważ jeżeli o tą transparentność nie zadbamy, no to nasz klient ma pełne prawo poczuć się troszeczkę manipulowany, może troszeczkę oszukiwany, a przez to może bardzo szybko przerodzić się w trudnego klienta. Zasada druga to jest asertywność, czyli taka sytuacja, w której dbamy o swoje granice, ale z poszanowaniem granic klienta. Oczywiście w każdej sytuacji życiowej, także w biznesie, warto tą asertywność zachowywać, ponieważ pomaga nam ona dbać nie tylko o nasze granice, ale też o całe interesy naszej firmy czy firmy, której reprezentujemy, przy okazji nie sprawiając, że klient poczuje się źle i nie sprawiając, że zacznie jakieś trudne zachowania. Trzecia zasada jest powiązana z asertywnością, czyli to, że traktujemy klienta na równi, po partnersku. To znaczy, że nie wywyższamy się ponad nim, nie patrzymy na niego z góry, nie traktujemy go jak zło konieczne, ale też nie uniżamy się pod nim i nie dajemy jemu dyktować warunków. W takiej sytuacji możemy właśnie zachować tą asertywną postawę. Piąta kwestia jest taka, że musimy zrozumieć, że po drugiej stronie jest człowiek. Nawet jeżeli obsługujesz wyłącznie klientów B2B, czyli reprezentujących inne firmy, to i tak osoba, z którą rozmawiasz, to jest człowiek z całym bagażem emocjonalnym. Być może ten klient, który jest trudny Twoim zdaniem, tak naprawdę przechodzi przez coś, o czym nie wiesz. Na przykład rozwodzi się, umarł mu pies albo jakaś inna trudność życiowa wystąpiła. To absolutnie nie oznacza, że Ty powinieneś wziąć odpowiedzialność za te trudności prywatne Twojego klienta, ale musisz pamiętać, że po prostu to nie chodzi o Ciebie.
To, że twój klient jest trudny, nawet jeżeli się awanturuje, nawet jeżeli używa nieprzyjemnych słów, a to też się zdarza, nie oznacza, że to jest atak personalny na ciebie. I tutaj od razu przechodzimy do punktu szóstego, czyli musisz zrozumieć, jaki jest cel rozmowy takiej sprzedażowej, rozmowy z klientem. Nie chodzi o to, żeby wygrać dyskusję. Nie chodzi o to, żeby udowodnić klientowi, że nie ma racji. Nie chodzi o to, żeby po prostu wygrać. Chodzi o dwie rzeczy. Jeżeli jest taka możliwość, to chodzi o sprzedaż, żeby domknąć sprzedaż, żeby po prostu zarobić pieniądze. I druga rzecz, żeby budować wizerunek firmy. To są Twoje cele zawsze w rozmowie sprzedażowej, a nie, nawet jeżeli klient gada głupoty, nie chodzi przecież o to, żeby mu udowadniać, że nie ma racji, tylko żeby tak się strategicznie zachować, żeby być może domknąć sprzedaż, a na pewno zapracować na dobry wizerunek firmy. Siódma zasada jest taka, żeby nie wchodzić w konflikt z klientem. Nie jesteś tam od tego, żeby te konflikty wygrywać, nie jesteś też od tego, żeby przepraszać za coś, czego nie zrobiłeś. Zawsze staramy się deeskalować konflikt, zdusić go w zarodku, do niego nie doprowadzić, a nie wchodzimy w niego czynnie lub sami go powodujemy. I ósma zasada, jeżeli ty zawiodłeś, jeżeli wina jest po twojej stronie, po stronie firmy, przeproś. Zawsze po prostu przeproś uczciwie, prawdziwie, bez przepraszam ale, bez przepraszam wszystkich urażonych, tylko szczerze przyjmij winę na klatę i zaproponuj klientowi jakieś rozwiązania. Skoro już znamy podstawowe złote standardy obsługi klienta i rozmów sprzedażowych, możemy przejść do tak zwanych trudnych typów. Przygotowałam ich 5. Jestem przekonana, że jeżeli obsłużysz wystarczającą liczbę klientów, to w końcu się natkniesz właśnie na te typy. I zastanówmy się wspólnie, jak ich zidentyfikować, jak sobie z nimi poradzić i co zrobić, gdy taki właśnie klient przyjdzie lub zadzwoni lub zgłosi się w jakiś sposób do naszej firmy. Pierwszy typ trudnego klienta to agresywny Andrzej. Jest to po prostu klient agresywny, który używa nieprzyjemnych słów, prawdopodobnie ma podniesiony głos. Poznasz go po tym, że jest po prostu roztrzęsiony, bardzo często czerwony. Może być też agresywny w taki sposób cielesny, czyli na przykład uderza pięścią w ladę, czyli właśnie podnosi głos, czyli unoszą mu się brwi, jest taki bardzo zdenerwowany. Również w rozmowie telefonicznej możemy to wyczuć. Trudniej jest oczywiście na piśmie, ale tutaj dużo nam zdradzi treść, czyli jeżeli klient zachowuje się w sposób nieelegancki, używa słów, jakich nie powinien używać w profesjonalnej komunikacji, no to ewidentnie masz do czynienia z klientem agresywnym. Oczywiście bardzo ważne jest to, dlaczego klient jest agresywny. Wracamy do złotych standardów. Jeżeli to ty zawiniłeś, jeżeli to po stronie firmy jest błąd, to oczywiście należy takiego klienta po prostu przeprosić i zadośćuczynić. Natomiast nie ukrywajmy, zdarza się, że tacy klienci są źli Nie wiadomo dlaczego, nie wiadomo nawet do końca, o co im chodzi. Mamy wrażenie, że oni przychodzą do nas po to, żeby się wyżyć. Więc jak sobie z takim klientem poradzić? Po pierwsze, czego nie powinieneś robić, nie próbować go uspokajać. Jeżeli użyjesz takich słów jak ale proszę się uspokoić, ja nie będę z panem rozmawiać, dopóki pan na mnie krzyczy, ja sobie poczekam, niech pan się uspokoi. W taki sposób komunikujemy się jak z dzieckiem, więc nic dziwnego, że taki klient będzie się jeszcze bardziej denerwował, ponieważ on się poczuje po prostu znieważony. Więc najlepsza reakcja, jeżeli oczywiście nie chcemy dać się traktować w taki sposób agresywny, to jest po prostu zamilknięcie. W ogóle nie rozmawianie w momencie, kiedy klient nas przekrzykuje, kiedy nam przerywa, to po prostu zatrzymujemy się, słuchamy, co klient ma do powiedzenia, bierzemy głęboki wdech, bierzemy wszystkie nasze zasoby samokontroli, jakie mamy i staramy się zachować spokój, nie wejść w ten konflikt, nie wejść w przekrzykiwanie się i nie wejść też w taką właśnie pozycję patrzenia z góry na klienta, jak na furiata, którego musimy teraz uspokoić. Bardzo często wystarczy dać klientowi się wygadać, czyli jeżeli nie wejdziesz z nim w konflikt, nie zaczniesz z nim dyskutować, tylko będziesz otwarcie słuchał, przytakiwał, może nawet zadawał jakieś dodatkowe pytania o to, co mu nie pasuje, to klient po prostu straci parę w pewnym sensie, wygadając się, opowiadając, o co chodzi. Bardzo dobrą techniką jest też takie powtarzanie po kliencie tych słów w sposób neutralny, czyli jak na przykład klient krzyczy na ciebie, że wasz produkt czy tam wasza usługa to jest jakiś żart, to jest żałosne, nie podoba mi się, możesz po nim powtórzyć. Aha, rozumiem, że skorzystał pan z naszych usług i jest pan rozczarowany. Czyli przeformułowujemy to, co on powiedział, w taki sposób bardziej spokojny i właśnie używamy takich potakujących, pozytywnych twierdzeń. To jest kolejny sposób, czyli nie negujemy klienta, nie mówimy mu nie, nie ma pan racji, ponieważ to jest wchodzenie w konflikt. W momencie, kiedy ty się z nim nie zgadzasz, no to on będzie chciał ci udowodnić, że masz rację i ty wtedy zostajesz wciągnięty w to, żeby znowu udowodnić mu, że masz rację. Nie wchodzimy w to, zamiast tego używamy pozytywnych, twierdzących zdań, ale to nie znaczy, że musisz przyznawać klientowi rację. Można to zrobić w taki sposób, żeby po prostu uznać jego uczucia. Czyli jak na przykład klient mówi, wasza usługa to jest jakiś żałosny poziom, to możemy powiedzieć, rozumiem, że jest pan rozczarowany poziomem naszych usług. To nie oznacza, że przyznajesz, że wasze usługi są na złym poziomie, to tylko oznacza, że przyznajesz klientowi rację, że faktycznie tak się poczuł. W momencie, kiedy przyznajesz klientowi rację, jak on ma się z tobą kłócić, skoro już jesteście po tej samej stronie, już tak samo rozumiecie sytuację, oboje rozumiecie, że jest on zdenerwowany.
I ostatnia taka metoda to jest po prostu metoda zdartej płyty. To znaczy, jeżeli to jest klient taki naprawdę bardzo trudny, który nie chce się uspokoić, który używa bardzo trudnych, czasem wulgarnych słów, metoda zdartej płyty. W kółko powtarzamy to samo. Na przykład, powiedzmy, jest taka sytuacja, że klient jest niezadowolony, staje się agresywny, ponieważ na przykład chciał skorzystać z twojej usługi, ale okazuje się, że masz bardzo długie terminy, a on to potrzebuje już teraz, natychmiast i właśnie wykrzykuje: nie, nie będę tyle czekał, chcę to teraz, teraz, teraz. Zdarta płyta, w kółko powtarzasz: niestety najbliższy termin, jaki mogę panu zaproponować, to jest tam XYZ. Bardzo dobrym sposobem na takich agresywnych klientów jest też dopilnowanie, żeby zaproponować mu coś do zrobienia. Czyli jeżeli klient przychodzi albo dzwoni do ciebie taki zdenerwowany, to on chce coś zrobić. On chce mieć poczucie, że do czegoś doprowadził. Co możesz mu zaproponować? Może to być złożenie reklamacji. Może to być umówienie na spotkanie, w którym on będzie mógł się wyżalić. Może to być oczywiście zaproponowanie jakichś tam procesów, które macie w firmie, na przykład naprawczych, właśnie reklamacyjnych, gwarancyjnych, w zależności od tego, jaka to jest branża. Tak czy siak, postaraj się w jakiś sposób dać mu coś do zrobienia. Czyli na przykład klient krzyczy, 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 a ty mówisz: oczywiście, rozumiem, że jest pan rozczarowany, jak najbardziej mogę pomóc panu wypełnić reklamację, czy wypełnić formularz reklamacyjny. Dzięki temu przyznajesz, że takie są jego uczucia, łagodzisz to wszystko, co się dzieje. Klient składa reklamację, więc ma takie poczucie, że coś zrobił, on sobie dalej ochłonie, a wy tą reklamację rozpatrzycie. Pamiętaj, że najtrudniejsze są sytuacje, w których masz stacjonarny punkt, na przykład usługowy czy sklep, i klient awanturuje się w obecności innych klientów. Jest to nieprzyjemna sytuacja i wtedy szczególnie powinieneś już nie myśleć o sprzedaży, tylko przede wszystkim o pilnowaniu dobrego wizerunku firmy. Kolejny typ trudnego klienta to jest uprawniona Urszula. Funkcjonuje w memach zagranicznych jako Karen, która zawsze chce rozmawiać z menadżerem. Chodzi po prostu o osobę, która chciałaby być traktowana w sposób szczególny, a nie ma ku temu powodów. Bardzo często taki klient będzie mówił na przykład, że on jest stałym klientem, mimo że był u nas raz i to ostatni raz 5 lat temu. Będzie chciał mieć szybsze terminy, niższe ceny, będzie chciał, żeby szef osobiście sobie z nim porozmawiał, będzie chciał mieć towar spod lady, jakiś specjalny, niedostępny dla innych klientów. To jest właśnie uprawniona Urszula. Musicie pamiętać, że takie zachowanie To jest trochę zachowanie agresywne, czyli uprawniona Urszula to jest trochę nasz ten agresywny Andrzej, ponieważ ta klientka lub ten klient nie szanuje granic twojej firmy, nie szanuje ustanowionych przez was zasad, próbuje je pogwałcić, więc jest agresywna. Tylko nie w taki sposób zazwyczaj podnoszący głos i tak dalej, tylko taki bardziej, można powiedzieć, podstępny i pasywny. Jak najbardziej więc sprawdzą się tu też te metody, które Wam doradzałam w przypadku agresywnego Andrzeja, czyli na przykład metoda zdartej płyty. Niestety nie jestem w stanie zaproponować Pani szybszego terminu, wszystkie mamy w tym momencie zajęte. Albo niestety szef nie może z Panią porozmawiać, mogę umówić Was na spotkanie w przyszłym tygodniu, albo mogę pomóc Pani ja. I powtarzać aż do skutku, aż ta uprawniona Urszula zrozumie, co się do niej mówi. Problemem z uprawnioną Urszulą jest to, że taka klientka może sprawić, że inni klienci poczują się mniej ważni. Czyli na przykład w sytuacji, gdy masz zakład stacjonarny, taka klientka może wejść, zignorować całą kolejkę, powiedzieć, że ona ma tylko jedno pytanie i wepchnąć się przed klienta, którego właśnie obsługujesz. To jest bardzo ważne, żebyś w tej sytuacji nie poszedł w tą grę, nie stał się uległy, nie zaczął obsługiwać tej klientki, tylko uszanował interesy tych klientów, którzy byli wcześniej w tej kolejce. Czyli na przykład można powiedzieć pani, oczywiście odpowiem na wszystkie pani pytania, jednak najpierw obsłużę klientów, którzy byli tu przed panią. Chodzi o to, żeby uznać tych klientów, bo w przeciwnym razie nie tylko ta uprawniona Urszula napsuje ci krew, ale też zepsujesz sobie wizerunek u całej reszty klientów, którzy w tym momencie są w zakładzie. No i sprytną techniką na uprawnioną Urszulę jest też to, żeby rzucić jej czasem coś takiego, co może sprawić, że ona poczuje się w jakiś sposób wyjątkowa. Czyli na przykład jeżeli ona narzeka na termin, no to możesz jej zaproponować, że to jest jedyny w tym momencie termin, ale oczywiście możesz zadzwonić, jeżeli coś zwolni się wcześniej, żeby miała poczucie, że jednak gdzieś tam jest brana pod uwagę. Trzeci typ trudnego klienta to najmądrzejsza Natalia. To jest taka klientka lub taki klient, który wszystko wie najlepiej. On już to wszystko kiedyś robił, to w czym ty jesteś specjalistą, to ten klient już też kiedyś robił, albo jego koleżanka za granicą to robiła, albo jego szwagier to kiedyś robił, więc on generalnie, co tu dużo mówić, jest ekspertem w danej sprawie. Bardzo często taki klient jest niegroźny, może nam trochę napsuć krwi swoim gadaniem, ale tak naprawdę on przychodzi po prostu połechtać swoje ego. Czyli na przykład powiedzmy masz zakład mechaniki samochodowej, to on przyjdzie i będzie ci mówił, jak kiedyś rozbierał tego Poloneza, jak go naprawiał, jak tam silnik ze szwagrem wyciągali, że on to się trochę zna, więc on by właściwie sam to sobie zrobił, ale nie ma narzędzi, więc czy ty mu to zrobisz? No i co możemy zrobić? Po pierwsze, no troszeczkę musimy puścić mimo uszu, Dać się troszeczkę wygadać, uśmiechnąć się, potakiwać. To jest zazwyczaj taka najlepsza metoda na poradzenie sobie z takim klientem. Ale też możemy połechtać jego ego. Jeżeli to jest osoba, która generalnie jest miła i na przykład może jest naszym stałym klientem, tylko ma taką po prostu trochę trudną cechę, że tak się właśnie przechwala w tych tematach, to trochę jej ego połechtać, dopytać się, o naprawdę, ale super historia, a jak pan zrobił to, jak pan zrobił tamto, żeby pokazać, że oczywiście uznajemy jego osiągnięcia i jesteśmy po tej samej stronie. Czwarty typ trudnego klienta to drobiazgowy Dariusz. To jest taki klient zwykle nazywany po prostu upierdliwym klientem. To jest klient o wszystko wypyta i nic mu się nie będzie podobać. Będzie dalej stał i dalej zawracał głowę, mimo że termin będzie nie taki, cena będzie za wysoka, jakość będzie nie taka, on w ogóle chciałby coś innego, a w ogóle to 10 lat temu po drugiej stronie ulicy zrobili mu to 2 razy taniej. To jest właśnie ten typ klienta. Moim zdaniem jest to najtrudniejszy klient, ponieważ bardzo często po prostu nie wiemy do końca, o co mu chodzi. On sam prawdopodobnie nie do końca wie, o co mu chodzi, ale jest kilka sposobów, przez które możemy sobie z nim poradzić. Ale zanim przedstawię Wam te sposoby, chciałam Wam powiedzieć, że już jest dostępny mój najnowszy kurs o tym, jak rozmawiać z klientami o cenie, gdzie mówię właśnie głównie o tym, co odpowiadać klientom, gdy oni mówią, że cena jest za wysoka, a więc idealny sposób na takiego drobiazgowego Dariusza. Jeżeli jesteś zainteresowany tym kursem, który zwróci Ci się już po jednym obsłużonym kliencie, link znajdziesz w opisie. No i co możemy zrobić z naszym drobiazgowym Dariuszem? Możemy oczywiście asertywnie przedstawiać ofertę, czyli dalej tłumaczyć, że okej, cena być może jest dla Pana za wysoka, ale ona ma swoje odzwierciedlenie w jakości. Okej, rozumiem, że ten termin jest za długi, ale jest to w tym momencie jedyny termin, który możemy Panu zaproponować. Czyli troszeczkę ta metoda zdartej płyty, troszeczkę po prostu asertywności, transparentnej komunikacji, żeby dalej tłumaczyć mu to, jak jest. Jeżeli taki klient zaskoczy Cię pytaniem, na które nie znasz odpowiedzi, nie wahaj się mu to przyznać. Dużo gorsza będzie sytuacja, jeżeli zaczniesz coś zmyślać, coś mówić niepewnego. Taka drobiazgowa osoba z pewnością to sprawdzi i z pewnością wytknie Ci Twój błąd, a z tego może się wywiązać już konflikt. Zamiast tego fantastycznym rozwiązaniem jest właśnie przyznanie tej osobie, jest Pani pierwszą osobą, która o to pyta, jest Pan pierwszym klientem, który o to pyta.
Przyznam szczerze, że nie jestem pewien odpowiedzi, więc sprawdzę to u źródła i odezwę się do pana, oddzwonię, czy tam przy naszym następnym spotkaniu wytłumaczę panu, jak to z tym jest. Dzięki temu klient poczuje się dobrze obsłużony i zrozumie, że ty chcesz mu dostarczyć informacje najwyższej jakości, a nie go tylko omamić i mu coś wcisnąć. I ostatni typ trudnego klienta, mój ulubiony, to jest męczy dusza Marlena. To jest klient, który po prostu przychodzi pozawracać ci głowę w czasie, kiedy pracujesz i tak naprawdę nie bardzo ma ochotę cokolwiek kupić, cokolwiek zrobić. Taki klient lub klientka dzwoni na przykład i wypytuje o wszystko, a gdy już ma dojść do sprzedaży, mówi, że się zastanowi. Gdy umawiacie się, że ma dosłać ci na przykład jakieś dokumenty, jakieś informacje niezbędne do rozpoczęcia usługi, to ta osoba mówi, że oczywiście przyśle i nigdy tego nie robi. To jest osoba, która przychodzi do twojego sklepu i wypytuje cię o każdy drobiazg, każe ci pokazać każdy produkt, a koniec końców mówi, że się zastanowi i wróci jutro. To jest właśnie taki klient. Jest to o tyle problematyczne, że klient zabiera bardzo dużo czasu, bardzo dużo też często energii, żeby posprawdzać te różne rzeczy. No i oczywiście nie wynika z tego żadna sprzedaż, czyli my na tym nie zarabiamy. Jak sobie z takim klientem poradzić? Najlepszy sposób, który sprawdza się w 90% przypadków, to jest ograniczyć pole wyboru. Czyli jeżeli taka klientka przychodzi na przykład do twojej drogerii i każe ci pokazywać wszystkie szampony, jakie masz, lepiej jest zadać kilka dodatkowych pytań, jakie tam ma problemy z włosami, jaki ten szampon ma być i zaproponować jej 3 opcje. Do pani włosów, do pani skóry głowy ja pani proponuję wybrać jedną z tych 3 opcji. Zawężamy tak, żeby troszeczkę przyprzeć tego klienta do ściany i spowodować, że ta sprzedaż będzie bardziej prawdopodobna. Jeżeli chodzi o usługi, to wtedy też dobrym pomysłem jest stworzenie takiej sytuacji, kiedy troszeczkę bardziej dokręcimy tą śrubę sprzedaży, czyli na przykład wprowadzimy jakiś limit czasowy. Proszę pani, to jest ta oferta, ale chcę panią poinformować, że ona będzie aktualna tylko do końca tygodnia. Jeżeli nie zdecyduje się pani do końca tygodnia, nie przyśle pani tam brakujących elementów, dokumentów, cokolwiek, no to niestety następna umowa, następna oferta będzie już nieco droższa. Chodzi o to, żebyś to ty wyznaczał ramy w twoim biznesie, w którym ta męczy dusza Marlena ma się poruszać, a nie żeby dać się właśnie w ten sposób robić w balona, że ty będziesz całą tutaj obsługę najlepszą swoją prezentował, a nie wyniknie z tego żadna sprzedaż. I dajcie mi koniecznie znać w komentarzach, z którym z tych typów klientów już zdążyliście się zetknąć w swojej pracy i w swojej firmie. A jeżeli dalej chcesz się uczyć razem ze mną, zapraszam Cię do następnego materiału wideo.